Radosław Koniarz. Radosław Koniarz ceramiką iłżecką zajmuje się od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jak określa, jest samoukiem z przymusu, gdyż w Iłży nikt nie zajmuje się rzeźbiarstwem ludowym. Swój warsztat rozwija głównie dzięki wnikliwemu przypatrywaniu się zbiorom muzealnym, lekturze fachowych książek czy wiedzy nabytej od mieszkańców regionu. Swoją przygodę z rzeźbą zaczął od wykonywania prostych kapliczek i ptaków. Z czasem swój repertuar poszerzył o kapliczki z rozbudowanymi wielopostaciowymi scenami, kropielniczki, gwizdki, zwierzęta i świątki. Przez cztery lata stworzył łącznie około dwustu kapliczek i pięciuset rzeźb figuratywnych. Jedną z ostatnich jego prac jest przedstawienie świętego Jerzego na koniu zabijającego smoka, wykonane wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Radosław Koniarz rzeźbi niemal codziennie. W swojej pracy nie stroni też od eksperymentów. Chętnie sięga po różne rodzaje gliny, szkliwa i tlenków. Jego misją, którą może realizować również dzięki otrzymaniu stypendium dla twórców ludowych Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi, jest zachowanie i możliwie najwierniejsze odwzorowanie cech dawnej ceramiki iłżeckiej. Ostatnią mistrzynią w tej dziedzinie, która odeszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, była Jadwiga Kosiarska. Jednak pan Radosław zagadnienia techniczne chętnie konsultuje z rzeźbiarzami z sąsiednich ośrodków. Panią Elżbietą Klimczak z Chałupek Obic czy panem Wiesławem Rokitą z Rędocina. Za swoje prace został kilkukrotnie wyróżniony, między innymi na targach sztuki ludowej w Kazimierzu Dolnym, dwudziestym czwartym Jarmarku Choleńskim czy w ogólnopolskim konkursie sztuki ludowej Świtezianki w Kielcach. Ponadto jest członkiem Stowarzyszenia Twórców Ludowych, Skarżyskiego Klubu Twórców, a także Towarzystwa Ochrony i Promocji Zawodów Ginących w Iłży.